Cześć, witam was bardzo serdecznie, jak u mnie widzicie. Jest bałagan na łóżku i wszędzie indziej jest bałagan, no spokojnie sprzątam sobie w pokoju. Ale nudziło mi się, więc sobie postanowiłem, że zrobię film na YouTube'a. Na początku miał być to film z kompilacją śmiesznych lisów, ale ostatnio dodałem wczoraj wieczorem na mój kanał o klockach Lego, Julex, pozdrawiam Julexa, czyli mnie samego. Film, w którym komentuję Ninjago, jak na przykład inni youtuberzy komentują paradokumenty i prawa autorskie. No i akurat mi go nie usunęli, jednak i tak go usunąłem, bo nie wiem też, znaczy, w sumie to rozumiem, czemu prawa autorskie, bo nie ja stworzyłem Ninjago, ale jednak inni jakoś nie dostałem tak często praw autorskich na ich filmach, a nagrywałem paradokumenty. Nie wiem, może mnie nie lubi YouTube czy coś. Ale chciałbym akurat dzisiaj zrobić coś innego. Znaczy, chciałbym po prostu wam przedstawić moją kolekcję, ale tym razem kolekcję gier na Switcha, jaką posiadam. Pokazywałem już ją parę razy na shortach, mi się wydaje, jednak teraz czas na taki, można powiedzieć, bo parę miesięcy od tego minęło i trochę się zmieniła u mnie kolekcja. Trochę, ale będę dzisiaj się skupiał na grach, które mam wyłącznie na pudełkach, więc zapraszam do oglądania. Nie liczę tych, które są kupione przez konsolę. Będę je oceniał moim zdaniem od najgorszej do najlepszej gry, jakie mam na Switcha. Tutaj są moje gry, mam ich 8. Jest tutaj Balan Wonderworld, SpongeBob, Crash, Sonic, Mario i inne gry. Zapraszam. To jest taki mój ranking gier na Switcha, jakie posiadam. Możecie się z tym nie zgadzać, ale to jest jakby co mój ranking, więc no. Na ostatnim miejscu, ósmym, no kto by się spodziewał, Balan Wonderworld. Problem z tą grą mam taki, że wszystko jest w niej okropne. Po prostu jest to gra dziwna akurat. To dziwnie wygląda, takie połączenie gry z anime. Oczywiście są takie gry, tylko robią to moim zdaniem te designy znacznie lepiej. Co to jest? Ja też akurat cartridge na Switcha jest po prostu taki nudny. Po prostu to takie białe logo na czarnym i proszę bardzo, wow. Emocje jak z dziadkami w wizytę u Castoramy. A i przy okazji zapomniałem wspomnieć, że ta gra to jest zgliczowane gówno. A nie, nie zgliczowane, tylko zgliczowane gówno. Na kolejnym miejscu u mnie w moim rankingu gier na Switcha, jaki posiadam, jest Crash Team Racing. To jest moja jedyna gra z Crashem na Switcha i będę chciał tą grę kupić albo poprosić na urodziny za parę miesięcy kogoś innego na PS4, żebym miał wszystkie gry z Crashem na PlayStation 4, bo mam już wszystkie z wyjątkiem remake'u CTR. I dla mnie ta gra nie jest zła. Po prostu uważam, że w mojej kolekcji są jeszcze lepsze gry, jeżeli chodzi o pudełkowe gry na Switcha.
Jednak tutaj, jeśli chodzi o okładkę na cartridge, jest to znacznie lepsza gra. Oczywiście ta gra pojawiła się, jak mówiłem wcześniej, na innych konsolach jak PlayStation 4, ale moim zdaniem na cartridge'u to wygląda najlepiej, bo jest takie te logo, to jeszcze coś jest w tło. Jeśli chodzi o gameplay, jest to to samo, co dostaliśmy w oryginalnej wersji 30 lat temu. No, podoba mi się gierka, jednak nie uważam, żeby ona była jakoś bardzo dobra. Jest ok. Na szóstym miejscu jest Mario i znaczy Super Mario 3D World Bowser's Fury. Znaczy plus Bowser's Fury, chuj na tytuł. Grę lubię, ale chodzi mi o to, że moim zdaniem jest za trudna. Chodzi mi o to, że w poziomach występuje tylko jeden checkpoint. Jeden, ponieważ to pokazuje jeden palec, więc to ma znaczyć jeden checkpoint. No i też akurat moim zdaniem gra się przedłuża, bo na przykład po pierwszych pięciu takich tych wyspach, na szóstej spodziewasz się, że będzie to ona ostatnia. Nie jest, okej, jeszcze tu da się znieść akurat. Siódma, dobra, to już jest dziwne. No i akurat tak dalej się ciągnie akurat. No i serio, to jest trudna i długa gra. Znaczy, lubię, jak gry są długie, ale nie aż tak długie, że też są trudne. Jeśli gra musi być trudna, to też żeby była ona na przykład krótsza, żeby na przykład trwała ona 6 wysp, a nie parę więcej. Po prostu moim zdaniem jest tutaj za dużo poziomów. I tak mówię to jako wielki gracz. Znaczy, jestem wielkim fanem gier komputerowych i lubię, jak gry są długie, ale to dla mnie jest naprawdę długie, że w stylu jak zbyt trudna gra, ale i tak nie jest to najgorszy chłam, jaki widziałem w życiu, jak poprzednia gra. Na piątym miejscu SpongeBob. Dlaczego? Otóż tą grę kiedyś miałem na PlayStation 4 i bardzo się cieszę, że ją mam na Switcha. Po prostu mam do niej nostalgię. Jest to remake gry sprzed 20 iluś lat i ciągle gra się w nią świetnie. W sumie to jest moim zdaniem bardzo dobra gra i polski dubbing naprawdę to jej też dobrze pomógł. I teraz co w sumie mam, to akurat to, że taki, jeśli chodzi o problemy, to chwila. Ja teraz pójdę po Switcha. Bo chodzi w tym o to, że patrzcie, tutaj mamy takie coś. Chodzi w tym o to, że tutaj mamy takie przyciski. No i właśnie u Switcha jest tak, że tutaj na przykład, jak na przykład jest u Xboxa czy PlayStation, ten przycisk polega na skakaniu. Ale jednak ten polega na skakaniu, a ten akurat jest kółko, więc to mnie naprawdę denerwowało podczas rozgrywki. Plusem jest jednak to, że da się tą grę przenieść ze Switcha też na przykład do samochodu, jeśli chcesz w nią grać na przykład na mniejszym ekranie i na przykład jak jedziesz 5 godzin na przykład do babci, u dziadka i nie chce ci się nudzić podczas podróży samochodem, więc zabierasz ze sobą ulubioną gierkę.
Ale i tak uważam, że mimo tego jednego błędu to jest on bardzo mały, jeśli chodzi o sterowanie i moim zdaniem ta gra zasługuje na piąte miejsce. Na kolejnym miejscu dla mnie, jeśli chodzi o top 4 na Switcha mojej ulubione gry, jest Animal Crossing. Bardzo tą grę lubię. To jest taki Minecraft, tylko że też bardzo tak jem teraz croissanta. Takie ASMR robię. Ale dobrze, wracając do gry. No najpierw zjem, co nie? Bo patrz, kulturalnie. Grę bardzo lubię za to, że jest podobna do Minecrafta. Jednak też denerwuje mnie jedno to, że wyspa, na której żyję, jest za mała. Znaczy mogła być ona jeszcze większa, ale jest ona, można powiedzieć, oddzielona, bo patrz, tutaj, jak pokażę was w gameplayu. Tutaj, o, tutaj jest mapka, no i tak podobnie do mojej wyspy to wygląda, że to jest duża wyspa, ale jest oddzielona rzekami. I wiem, jest taki kijek, taki przedmiot, dzięki któremu można przedostawać się. Jednak po roku grałem w tą grę, ciągle go jakoś nie zdobyłem akurat. Nie wiem, może jestem słaby w tą grę. Ale i ta gra jest bardzo dobra. Podoba mi się w niej soundtrack, no i to, że akurat na przykład to, że zmienia u niej temperatura, że pory roku, że na przykład jak u nas jest grudzień, to tam jest zima. Jak u nas akurat i mi się to bardzo podoba. Mojang, dodajcie do Minecrafta, proszę. Na trzecim miejscu Sonic Team Racing. Ta gra jest po prostu piękna. Jest to, jeśli chodzi o te gry wyścigowe z ostatnich lat, czyli z 2019, mimo to, że ten rok był 6 lat temu, to ta gra ciągle się trzyma. Nawet na Switchu. Grafika, muzyka, wszystko! I też akurat nawet sterowanie pojazdami nie jest złe. A zwłaszcza, mimo to, że ta gra jest sześcioletnia, to i tak w nowszych wydaniach tej gry na Switcha i tak dodali reklamę Sonic Frontiers, o jak miło. I tak mi się nie chce tej gry kupować, mimo to, że wyszła 3 lata temu prawie. Znaczy w sumie 2 lata temu, ale w tym roku 3 lata skończy ta gra, więc no. Ale każdy wie, że u Sonika zawsze muzyka i grafika zawsze wymiatają. No nie zawsze, bo każdy kojarzy no, tą jedną grę z Soniciem, której wspominać nie będę musiał. Sonic Boom! Ale jak na grę wyścigową, jest to moja ulubiona, jeśli chodzi o gry wyścigowe z Soniciem. Po prostu lubię ją. Po prostu zawsze mi się podobał soundtrack i to, że można customować swoje pojazdy. Mi się zawsze ta gra w sobie bardziej podobała niż Mario Kart 8 i to jest bardzo kontrowersyjne. Proszę, nie zabijajcie mnie, proszę! Na drugim miejscu Lego Star Wars Skywalker Saga. Jest to, można powiedzieć, remake czy reboot oryginalnej gry, czyli... Chwila. Mojej gry dzieciństwa.
To jest po prostu nowsza wersja tej gry, tylko że dodaje sequele oraz masę innych postaci. I wiem, że do tej gry czuję nostalgię, ale i tak wybieram nowszą wersję, czyli Skywalker Saga, bo ona po prostu ładniejsza jest i wiem, nostalgia często u mnie wygrywa, jednak oczywiście ta gra u mnie się ciągle bardzo mocno trzyma, jednak i tak bardziej wolę nowszą wersję, bo też naprawiła fajny sequel, bo każdy wie, jakie były sequele gówniane, jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny. Jezus Maria, tylko siódma część i przyuda i nawet nie tak bardzo. Może kiedyś o tym nagram jakiś film o sequelach, ale jestem zbyt trzeźwy, bo nie wiem. Ta gra to takie po prostu rozwinięcie oryginalnej gry z PlayStation 2, PlayStation 3, telefonów. Sobie to na telefonie często w tą grę grałem u mamy. Jezus, jakie nostalgia do niej teraz wraca, jak zawsze byliśmy w jakimś miejscu publicznym, to ona mi dawała telefon i Jezus, przechodziłem te poziomy. Aż teraz mi się przypomniał jeden z najbardziej wkurwiających poziomów w historii gier Lego. Piąty poziom z pierwszego epizodu, Jezus Maria. I na pierwszym miejscu, już kiedyś mówiłem, co jest moim zdaniem na pierwszym miejscu, ale jeśli nie wiecie, to Minecraft. Nie muszę mówić, czemu Minecraft jest moją ulubioną grą nie tylko na Switcha, ale też na inne platformy, w sensie to w historii. Jest to gra, no nie muszę nikomu Minecrafta przedstawiać, każdy nawet pięcioletni chłopiec pewnie nawet w nią grał. Jest to gra po prostu perfekcyjna i tutaj w ogóle okładka stara jest z tej gry, bo ta gra na Switcha wyszła 8 lat temu. Tutaj widać takie z tyłu, jak kiedyś wyglądały tekstury. Tak, to za bardzo ta jakość na tym filmie jest chujowa, ale widać, że tak jest, to jest trochę stary ten piasek, nie? To trochę wygląda staro, trzeba przyznać, te grafiki. To takie czuć ten stary klimat, co nie? Również w tą grę po prostu lubię, ponieważ ciągle dostaję aktualizacje na każdej wersji. I na Bedrocku, bo to jest wersja Minecraft Bedrock, bo nie Java, tylko Bedrock akurat. Też są aktualizacje, ale rzadsze trochę. Znaczy w ten samym czasie się pojawiają, ale jeśli chodzi o snapshoty, to ostatnio jest chujowa, muszę przyznać, ale muszę przyznać, że naprawdę ta gra... Kurde, ciągle mówię, muszę przyznać. Jestem od tego słowa uzależniony, nieważne. Że też akurat podoba mi się okładka na kartridżu akurat, ale też akurat podoba mi się w ogóle też sama gra, że gameplayowo, że po prostu ona ciągle dostaje nowe rzeczy i że są no to nawet fajne rzeczy. Jedyne, co w sobie mi się nie podoba, to to, że aktualizacje ostatnie są bardzo małe akurat. I kiedyś na przykład mogli na przykład dodać parę nowych wiosek i jakieś chyba 6 mobów w jednej aktualizacji, a teraz dostaliśmy w ostatniej aktualizacji jednego moba i jeden nowy biom.
Na 15-lecie gry! Więc tak. To jest moja tier lista, więc powiem wam w skrócie. Balan Wonderworld, największe gówno, jakie grałem. Crash Team Racing, dobra gra, ale nie aż tak dobra moim zdaniem. Mario 3D World plus Bowser's Fury, dobra gra, ale moim zdaniem cholernie niegrywalna przez trudność i długość. Później jest SpongeBob Save the, znaczy Battle for Bikini Bottom. Nostalgiczne dzieło, arcydzieło. Czwarte miejsce Animal Crossing New Horizons. Bardzo dobra gra od Nintendo. Mam nadzieję, że na Switchu 2 pojawi się sequel do tej gry. Mam nadzieję, bo wtedy jak się pojawi, kupię tą grę na w sumie to kupię dwie. Kupię wszystkie kopie. Sonic Team Racing. Najlepsza gra wyścigowa z tym niebieskim jeżem. Po prostu cudowny soundtrack i customizing pojazdów git. Lego Star Wars Skywalker Saga. Świetny remake, świetne gameplay, humor, postacie, grafika, muzyka, nostalgia wbija z oryginalnej gry. No i na pierwszym miejscu Minecraft. Już mówiłem, czemu tą grę lubię, bo ciągle dostaję aktualizację. No, to jest moja lista, oczywiście nienawidźcie mnie. Znaczy, jeśli wam się nie podoba, jak ja uważam te gry, że na przykład możecie na przykład nie lubić Minecrafta, możecie lubić ten paździerz, ale ja to zrozumiem spokojnie, każdy ma swój gusta. Ja z wami żegnam, pa! Lubię lisy.